Cześć, cześć. Zanim zaczniemy film, to chciałbym tylko dodać, że już naprawdę niewiele nas dzieli od wbicia jeden k subów. Dlatego jeśli tego nie robisz, to zostaw tego subika, będę ci bardzo wdzięczny. A teraz przejdźmy do filmu. Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Legends. Tak jest, dokładnie. Wróciliśmy i lecimy dalej tutaj z naszą przygodą. I dobra, co by tutaj byśmy mieli do zrobienia, jakbym sobie tak patrzył. Hmm, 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 hmm. Okej, widzę, że tutaj chyba znowu creepery by potrzebowały naszych, naszej pomocy. To jest, że siedlisko jest uszkodzone. Moglibyśmy też w sumie zombie uwolnić.
Zombie są bezbronne wobec okrucieństwa piglinów.
No dobra.
Proszę, musisz im pomóc.
Dobra, ale ja bym się najpierw do źródła udał, bo bym jakieś ulepszenia mógł budować, bo pryzmarynu sporo mam. Więc to najpierw zrobimy i potem pójdziemy może pomóc właśnie zombie. Dobra, tylko co my byśmy mogli tutaj zbudować? Może coś, żebyśmy mogli zbierać czegoś więcej, ewentualnie jakieś może właśnie inne, no bo jest właśnie ulepszenie to, to, to. Ulepszenie płomienia stworzenia, a może za mało zasobów, czego brakuje mi? Kamienia mi tylko brakuje, to czekajcie, ja zbiorę kamień i ee, ulepszę wtedy, żeby było można chyba więcej tych sobie przywoływać, mobów wszystkich, nie? No to nam się może przydać. Dobra, zbierz kamień. Zbierzmy se stąd. Niech się zbiera. Pięknie. I dobra, zbiera się nam tutaj powolutku ten kamień. Do tych dużych płomieni stworzenia potrzebujemy czterysta, więc musimy poczekać, aż się zbierze. Dobra, czy tutaj na pewno nic teraz... Nie, teraz nic tutaj nie będzie atakowane. No to co to jest w ogóle? Świetlisty... Świetlisty żuk. To jest pewnie jakieś zwierzę takie do znalezienia. Fajne. To może jak zostanie trochę czasu odcinka po uratowaniu zombie, to sobie to zobaczę. Na razie muszę poczekać, aż mi się ten kamień dozbiera, żebym mógł sobie postawić to ulepszenie. Musimy niestety chwilę poczekać. Ewentualnie postawię jeszcze w innym miejscu, żeby zbierali kamień. Na przykład... Muszę bliżej podejść. Na przykład tutaj. Przez co będzie się szybciej zbierał i jeszcze gdzieś też mogę postawić, bo zapomniałem, że też mogę w kilku miejscach dać. W zależności od tego, ilu alajów mam. Tutaj, cyk. I dam jeszcze tu.
Tyle myślę wystarczy. Teraz musimy po prostu poczekać, aż się to zbierze. Okej, pigliny planują inwazję. Gdzie one niby planują inwazję? Nie ma tutaj pokazane, żeby gdzieś miały coś atakować. Może się to zaraz zmieni. Dobra, zaraz będziemy mieli zebrany już ten kamień. Dobra, już mamy. Okej, to dodaje nam właśnie plus dziesięć płomieni. Czyli będziemy mogli mieć teraz łącznie, jak to będzie zrobione,
Jeśli chcesz znać moje zdanie, najlepszy atak to skuteczny atak.
to właśnie będziemy mieli chyba zamiast dwudziestu trzydzieści. Mogli wezwać sobie tych właśnie wszystkich golemów i tego wszystkiego innego. O ile się nie mylę, z tego co zrozumiem. Niech on tutaj to skończy budować. Tak, możemy trzydzieści ich wezwać. Dobra, i pryzmarynu już nie mamy, bo to dużo pryzmarynu kosztowało. Więc dobra. Chodźmy zombie uratować, chociaż tutaj jeszcze...
Zombie są bezbronne wobec okrucieństwa piglinów.
Chociaż tu jeszcze ten jeden portal zostanie i wtedy jakby tych się będziemy mogli pozbyć.
Musisz im pomóc. Pigliny stają się coraz głodniejsze.
Ale najpierw po zombie chodźmy.
Dziś wieczorem na świecie pojawi się ich nowa baza.
Okej. Dobra, tak więc chodźmy. Czekajcie, jest jakieś miejsce, jakaś wioska? Mogę się do tej przenieść wioski. Będzie szybciej trochę. Nie będę musiał tam typowo iść całej drogi. Więc chodźmy. No dobra. Więc lecimy. Okej. No właśnie, bo chyba coś z tymi creeperami jest, że teraz nie będę mógł ich użyć, bo właśnie ten. I tamten ich dom jest uszkodzony. No Jezu, jaka menda uparta, wywalaj mi w ogóle. Co za... Jeszcze ten tutaj się znalazł. Ech, jakie zawzięte, uparte. A na parę strzałów zeszli. Ja nie wiem. Ej, tu kolejne.
Dobra, więc chodźmy, zaraz powinniśmy dojść na miejsce. Bo tu się coś dzieje w ogóle, ty. E, co wy tu niszczycie? A, bo to są właśnie te zombie chyba.
Zombie są przytłoczone. Walczyły dzielnie, aby ci pomóc, ale nie potrafią sobie poradzić z takim atakiem.
Okej. O, tu się sporo dzieje, widzę. Dobra, trzeba sobie przede wszystkim tutaj postawić jakiś spawner, jakieś spawnerki. Na przykład tych. Tych bym dał. Tych. I tych. I zaraz sobie tutaj narespimy trochę. Dobra, przede wszystkim tych możemy. Teraz możemy ich więcej mieć wszystkich, więc to też duży plus. Weźmy dziesięć tych. Czy tam dwanaście, bo już tyle zrespiłem. E, tych kilku weźmiemy, bo oni są spoko. Tych tak z trzech, czterech. Dobra, i reszta to mogą być kamienne. Tak, do tych trzydziestu. Dobra, i teraz wszystkie zebrać tutaj ze sobą muszę. Więc chodźmy, nie zostawać. Nie no, czemu te niektóre zostają? Jak ja tego nie rozumiem, nie? Patrzcie, ci też zostaną teraz. Mogę jakoś tutaj... O, a teraz mogę wybierać w ogóle cyferkami te rzeczy. To chyba zmienili, dobrze, bo ja tutaj nie mogę... Ten, dobra. Nie wiem. Chodźcie. Niszczcie ich. O kurde. No grubo tu jest. Czemu oni stoją w miejscu? Jak ja tego nie lubię. Dobra, tego dużego przydałoby się pozbyć, słuchajcie, bo on nie jest fajny. To jest dwóch dużych w ogóle. Nieźle, nieźle.
Przy okazji będę mógł spróbować uwolnić jakiś zombie, jak oni tam walczą z tym. Już tutaj idą do mnie kolejne, ale chyba zdążę. Dobra. Dobra.
Pigliny obudziły coś niebezpiecznego w zombie. Uwolnij resztę, a siły zombie dołączą do ciebie.
Bierzcie tam to. Bo jednego dużego już się tam pozbyli. A ja spróbuję tych tu. No dobra, udało się. No dobra. <laughs> Dobra, i portal teraz będzie do zniszczenia, oczywiście.
Zombie chętnie wrócą do walki. Teraz możecie zatrzymać pigliny wspólnymi siłami.
Dobra. O, dobra, fajnie, zdjęli dużego. Dobra, to zaraz użyłam tych bardziej zaawansowanych opcji, bo jak teraz mogę ich używać, bo dali je pod cyferkami, to będę mógł coś z tego porobić faktycznie. Więc chodźmy tu. Okej, trzeba zbudować rampę. Na przykład tutaj. Ładnie w ten sposób. Dobra, niech niszczą tą wieżę na przykład. Ona będzie tutaj trochę przeszkadzała. Dobra, zniszczyli bardzo ładnie. E, Okej, musiałbym jeszcze jedną rampę dać tutaj jakoś, tylko czekaj, nie tak. E, obróć. No wziąłem obróć przecież. Czego ty nie rozumiesz? No i patrzcie, się stawia. A, za mało zasobów. No tak. Muszę zebrać zasoby. Drewno. No to widziałem, że drewna mi zabrakło. Okej, tutaj widzę, że nieciekawie, to będę musiał golemy zaraz nowe dorobić.
Wielkie prosiaki. Wywalać mi stąd. No dobrze. Tych, jeszcze trochę tych. Dobra, i zaraz tam przyjdziemy do nich z nową ekipą. Jeszcze weźmy te zombie ze sobą. I was też. Idziemy. Tam w ogóle ktoś już ten portal zaatakował lekko. Yy, dobra, rampa. No. O, dobra. Jest i rampa, chodźcie. I atakujcie ten portal. Dobra, zaczęli tam atakować ładnie. Tu jeszcze mogę kolejne zombie zaraz uwolnić. No, nie jak będzie mi nawalał jakiś śmieć mały. Kolejne zombie nam się przydadzą tutaj do pomocy. Chodźcie i niszczcie to. Portal tak naprawdę już zaraz padnie. Więc jest bardzo dobrze. No, tak to wiecie, łatwiutko idzie całkiem. Dobra. Pięknie. No i zniszczone. Pięknie. Udało się uratować zombie, moi drodzy. No i super.
Zaświeciła się struktura lojalności.
Udało ci się zdobyć ich zaufanie. Zombie będą walczyć z tobą zawsze i wszędzie.
Dobra, to to się udało. Dość szybko to się udało zrobić, to ja bym tak szczerze... Yy... U, tutaj coś jest nie tak.
Ta wioska przetrwała atak zeszłej nocy, ale następnym razem może nie mieć tyle szczęścia.
Okej, więc tutaj przydałoby się tą wioskę naprawić czy coś. Więc chodźmy zobaczyć, bo chciałem też tym creeperom tutaj pomóc, bo one jakby tam coś też niedobrego u nich zadziało.
Więc co tutaj jest takiego? Co tu jest nie tak niby? A, jednak nie jest. Ech, nie wiem, ta gra jest pobagowana, mam wrażenie. Dobra, to zobaczmy, o co tutaj chodzi. Czeka nas kawałek do przejścia, bo tam nie ma w pobliżu niczego, do czego byśmy mogli szybkiej podróży użyć. Tak więc zobaczmy. Zobaczmy, co tam się tym creeperom stało takiego.
Hej, myślę, że widzę tam jedną ze starych wież mocy pomyślunku.
I co, że to? Co mi to da? Zbadaj.
Osadnicy używali kiedyś tych wież do wzywania allajów na pomoc. Brzmienie tego dzwonu jest najsłodszym dźwiękiem, jaki usłyszysz w życiu.
Hm.
Tak. Najwyraźniej nie mamy tego samego gustu muzycznego.
<laughs> Nie wszyscy się z tobą zgadzają.
Okej.
Allajowie mogą ci pomóc zabrać te wieże ze sobą. Tak naprawdę jest ich dużo więcej, rozproszonych po całym nadziemiu. Wróć do studni, a powiem ci, co robić.
A, wymagane ulepszenie zbierz wieżę mocy. Okej, okej. Czyli tego i tak na razie nie zbiorę, ale... Ale będę miał ją na mapie oznaczoną w razie co, dobrze. No to jest jakiś ten po drodze. Posterunek chyba, albo pozostałości po jakimś z posterunków. Nie, posterunki, dobra, nie, ja się tu nie pcham do tego. Ja idę creeperom pomóc, bo tam się coś stało. Czemu w ogóle żółw za mną leci? Aha, bo ja mu tak jakby chyba tam kazałem. Dobra. A, jeszcze trochę i będziemy. Spory kawałek do przejścia. Mimo wszystko.
O, te grzybki nam tutaj pomogą mocno. Przedostałem się, bo sobie po prostu poprzeskakuję przez sporo rzeczy. Okej, to jest sporo do przepłynięcia. Trzeba przepłynąć. Fajnie, że tu mam jeszcze chwilę efekt tego grzyba. Mega pomocny. Ej, co mnie uderzyło? Przecież do wody skoczyłem, halo. A, chyba, że w tę lilię uderzyłem, to tak też mogło być. W sumie. Hmm, czy ja tutaj tak przejdę? Prędzej tędy przejdę. Oj, trochę nie tak wyszło, ale dobra. Niech będzie. Dobra, to chodźmy. Już myślę, że zaraz będziemy tam. Zobaczymy, co tam się stało takiego. Że one potrzebują pomocy znowu. A, to są moje spawnery w ogóle. Okej. Ci co, tu już jestem? No tak, już jestem. No to co tu się takiego zadziało? Pewnie tutaj trzeba coś naprawić albo coś. Pokaż mi to. Nie no, z tym nic nie mogę tutaj wziąć. Ty, no to o co chodzi? O co tutaj chodzi? Czemu niby... Ty, no ale teraz... Przecież... Teraz się nie pokazuje, że jakoś potrzebują pomocy, to nie rozumiem tego. Ale dobra, wiecie co? Ja już tutaj skończę ten odcinek. Już nie ma sensu ciągnąć go dłużej. Tego mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. I co? Widzimy się w następnych. Trzymajcie się i cześć. Hej, hej.